Zaczynamy.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie witamy w naszym mieście, w naszym powiecie kandydata na prezydenta pana Rafała Trzaskowskiego. Wielkie brawa! Szanowni Państwo, spotykamy się w miejscu, które jest symboliczne dla tego miasta. Symboliczne dlatego, że w dniu dzisiejszym szpital strzeliński jest zagrożony. Pamiętacie wszyscy 2018 rok, spotkanie na rynku strzelińskim. Prezydent Duda obiecał pomoc temu szpitalowi. Obiecał pomoc temu szpitalowi. Obiecał pomoc na spotkaniu z samorządowcami. Byliśmy na tym spotkaniu. Ja słyszałem na własne uszy, że będziemy pomagać szpitalom powiatowym. Efekt jest jaki? Szpital w likwidacji. Nie pozwolimy na to!
Ja również bardzo serdecznie witam pana prezydenta Warszawy, kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Przed chwileczką odbyło się spotkanie z załogą szpitala. Ci ludzie są wspaniali, zdeterminowani, żeby ratować nasz szpital. Wiem, że każdemu mieszkańcowi leży na sercu to, żeby było się gdzie leczyć, żebyśmy nie byli odsyłani do Wrocławia tą bardzo niebezpieczną drogą, żeby dojechać z najprostszą z tematem. Walczymy o nasz szpital. Jeszcze tak źle nigdy nie było. Nie będę teraz mówić, czyja to jest wina, natomiast dziękuję panu prezydentowi za to, że przyjechał, bo jest okazja, żeby o tym temacie rozmawiać i nagłośnić, bo w debacie publicznej ja nic nie słyszę o szpitalach powiatowych. Nasz szpital istnieje już prawie 150 lat i nie wyobrażam sobie tego, żeby szpitala nie było w Strzelinie. Musimy o to walczyć i dziękuję za to wsparcie, za to dzisiejszą wizytę, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Nie, ja będę trzymał. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ja od wielu, wielu tygodni mówię o tym, że dzisiaj powinniśmy rozmawiać o służbie zdrowia. Że zamiast szukać innych tematów, bo pan prezydent z PiS-u ucieka przed każdą trudną dyskusją. Niestety w momencie, kiedy mieliśmy się spotkać na debacie Debacie, która odbyła się w TVP, nie wiem, czy państwo ją pamiętacie, tam padały pytania o strefę euro zamiast pytania o służbę zdrowia. W epidemii, zamiast mówić o tym, co najważniejsze, czyli o bezpieczeństwie, o służbie zdrowia, rządzący uciekają i pan prezydent z partii jedynej, która jest dzisiaj odpowiedzialna za to, co się dzieje w Polsce, uciekają od trudnych pytań. Ja chciałem państwu powiedzieć jedno, <clears throat> że kwestia szpitali powiatowych jest dla nas wszystkich niesłychanie istotna. I dzisiaj rządzący szpitalom powiatowym zgotowali prawdziwy Armagedon. I chcę jasno też powiedzieć, że jesteśmy w miejscu, które jest symboliczne, dlatego że tak jak powiedzieli przed chwilą samorządowcy, dziękuję pani burmistrz za zaproszenie. Rzeczywiście był tutaj pan prezydent Andrzej Duda i obiecywał pomoc. Obiecywał, że zmieni sytuację szpitala w Strzelinie. I drodzy państwo, na czym polegała ta rozmowa? Polegała ona na tym, że w momencie, kiedy będzie dofinansowanie ze strony samorządu, w momencie, kiedy zostanie utworzony nowy oddział chorób wewnętrznych, to wtedy będzie większe dofinansowanie z NFZ-u. Taka była umowa. I pan prezydent Andrzej Duda obiecał, że pomoże w tej sytuacji. Niestety okazało się, że mimo, że samorząd się wywiązał ze swoich zobowiązań i rzeczywiście znalazł 1 000 000 złotych dla szpitala w Strzelinie, że personel szpitala podjął nadludzki wysiłek, żeby przenieść szpital, żeby przenieść oddział dla dzieci w inne miejsce po to, żeby zrobić miejsce dla oddziału chorób wewnętrznych, to mimo to później NFZ się nie wywiązał ze swoich zobowiązań i pan prezydent nie pomógł i szpital jest dzisiaj w upadłości i jest zagrożony zamknięciem. 450 miejsc pracy. Dzisiaj, kiedy powinniśmy rozmawiać tak naprawdę wyłącznie koncentrować się przede wszystkim na problemach służby zdrowia i bezpieczeństwa. W momencie, kiedy jest epidemia, kiedy te szpitale powiatowe przejmują na siebie bardzo dużo obowiązków, to dzisiaj rządzący skazują szpitale powiatowe albo na olbrzymie problemy, albo wręcz na zamknięcie. I proszę państwa, lista jest długa, bo w Środzie Śląskiej szpital został zamknięty, natomiast i w Piotrkowie, i w Żywcu, i w Szczecinku, i w Otwocku, i w Międzyrzecu, i w Krotoszynie, i w Kutnie, i w Głogowie, i w Brzegu, i w Grójcu, i mógłbym tak wymieniać. Jest mnóstwo szpitali powiatowych, które dzisiaj są albo w stanie upadłości, albo są zagrożone zamknięciem. A wszyscy wiemy, jaką rolę spełniają szpitale powiatowe. Ja rozmawiałem tutaj o sytuacji. To nie jest tak, że wszyscy chorzy pojadą do Wrocławia. Po pierwsze, wiadomo, że to wcale nie jest takie proste, a poza tym we Wrocławiu Często czeka się na operacje planowe przez rok, podczas gdy tutaj w szpitalu w Strzelinie można by było je wykonać w miesiąc. To jest prawdziwy problem dzisiejszej służby zdrowia. I moi drodzy Państwo, te wszystkie problemy zaczęły się od sieci szpitali w roku 2017. I my, samorządowcy, świetnie wiemy, że rząd obiecywał poprawę sytuacji w służbie zdrowia, a jest coraz gorzej. Nigdy tyle szpitali nie było zamykanych. Wszyscy eksperci są zgodni, że przez te ostatnie lata te szpitale są sukcesywnie albo stawiane w upadłość, albo wręcz zamykane. Ja świetnie o tym wiem jako samorządowiec. Zarządzam 10 szpitalami. W momencie, kiedy przygotowaliśmy nowy szpital na otwarcie, to co się okazało? Że nie będzie kontraktu. Co się okazuje? Okazuje się, że bez przerwy zabierają nam pieniądze. A przecież my, samorządowcy, walczymy przynajmniej o to, żeby te szpitale inaczej wyglądały. I wszyscy mi mówią, we wszystkich szpitalach, jakie odwiedzam, w szpitalach, którymi zarządzam, w szpitalach powiatowych, że dzięki samorządom są w stanie funkcjonować. Dzięki samorządom infrastruktura wygląda zupełnie inaczej. Dzięki samorządom przynajmniej warunki pracy się zmieniają. I dzisiaj rządzący zabierają nam pieniądze, nie pozwalają nam na większe uelastycznienie naszego budżetu, a nie chcą pomagać szpitalom powiatowym. I wszyscy wiemy, że jeżeli dzisiaj chcemy naprawdę na serio rozmawiać o służbie zdrowia, to musimy rozmawiać o losie szpitali powiatowych, które są dzisiaj w katastrofalnej sytuacji przez to, co rządzący robią. I niestety, moi drodzy, pan prezydent pozostaje całkowitym, milczącym świadkiem tych wydarzeń, mimo że tutaj był, że obiecywał. Zobaczcie, co się działo w momencie, kiedy atakowani byli rezydenci. Zobaczcie państwo, co się działo, kiedy atakowani byli rezydenci. Gdzie był wtedy pan prezydent? Gdzie był pan prezydent w momencie, kiedy się dzisiaj atakuje Ślązaków i całą służbę zdrowia? Gdzie był pan prezydent, kiedy zadawaliśmy pytania, na jakim etapie epidemii tak naprawdę jesteśmy? I dzisiaj, w momencie, kiedy wychodzimy z epidemii, ale kto wie, co będzie na jesieni, kiedy szpitale powiatowe przejmują na siebie bardzo dużo obowiązków szpitali, które są w tej chwili szpitalami jednoimiennymi, które zajmują się koronawirusem, to dzisiaj rządzący i prezydent jednej partii, zamiast zająć się wypełnieniem swoich obietnic, zamiast zająć się pomocą, zamiast nawet zająć się rozmową, bo przecież nie chce rozmawiać pan prezydent o prawdziwych problemach, tylko ciągle ucieka od debaty. Dzisiaj pan prezydent chce rozmawiać o rzeczach, które nie są dla nas najważniejsze. I dlatego jeszcze raz, panie prezydencie, wzywam pana do debaty na prawdziwie ważne problemy. Ja dzisiaj staję przed 14 redakcjami, będę odpowiadał na pytania od lewa do prawa, bo się nie boję, tak jak pan, trudnych pytań.
I drodzy Państwo, chcę też wam jasno powiedzieć, dlatego że widzieliście wielu polityków, którzy obiecywali, że załatwią każdy problem. A ja chcę debaty. Ja chcę debaty, ja chcę, żeby 6% PKB rocznie było przeznaczanych na służbę zdrowia i wiem, gdzie znaleźć te pieniądze. Dlatego, że dzisiaj rządzący proponują nam gigantomanię, proponują nam największe czy jedno z największych lotnisk na świecie, zamiast zająć się służbą zdrowia. A to tutaj, właśnie tu w Strzelinie, w innych szpitalach powiatowych są miejsca pracy, które trzeba chronić. I to miejsca pracy, użyję tego słowa całkowicie świadomie, miejsca pracy naszych bohaterek i bohaterów, bo to właśnie nasz personel wszystkich szpitali, to byli ludzie, którzy byli i dalej są na pierwszej linii. To są nasi bohaterowie i bohaterki. I ich miejsc pracy trzeba bronić w pierwszej kolejności. I przecież wiemy, że tutaj nie chodzi, drodzy Państwo, o to, że prezydent Rzeczpospolitej jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki rozwiąże wszystkie problemy, tylko przecież prezydent Andrzej Duda jest w 100% związany ze swoją partią, słucha tylko i wyłącznie prezesa Kaczyńskiego. Tylko że problem polega na tym, drodzy Państwo, że ten telefon działa tylko w jedną stronę. Prezes dzwoni i każe. I wtedy pan prezydent podpisuje nawet w nocy. Może chociaż raz to właśnie pan prezydent Andrzej Duda wykonałby telefon w drugą stronę i namówił prezesa, który podejmuje wszystkie decyzje w tym kraju, żeby pomógł szpitalom powiatowym. Panie prezydencie, niech pan zadzwoni do prezesa, póki jeszcze prezes jest w polskiej polityce i poprosi go o pomoc. Niech pan zadzwoni do pana premiera. I zamiast, drodzy państwo, żeby pan premier robił sobie za pieniądze publiczne, a raczej panu prezydentowi kampanię i próbował nas przez cały czas obrażać, bo nic innego nie robi dzisiejsza władza, tylko próbuje nas dzielić i obrażać, to może by się zabrali do roboty. Panie premierze, do pana się też zwracam. Niech pan nie jeździ w tej chwili, nie robi kampanii, tylko niech się pan zabierze za służbę zdrowia. Zwracam się też do pana ministra. Zwracam się też do pana ministra. Wydaje mi się, że nie najważniejsze są w tej chwili kontrakty z NCBR-u i przeróżnego rodzaju projekty, tylko najważniejsza jest właśnie przyszłość szpitali powiatowych, bo o tym wszyscy mówią. I chcę wam powiedzieć jedno, drodzy państwo, że pewna era w polityce się skończyła. Już nie ma Donalda Tuska w polskiej polityce. Czas najwyższy, żeby również... Pozwólcie państwo, że złożę...
Chciałem powiedzieć, że pewna era w polskiej polityce się skończyła i ponieważ nie ma już Donalda Tuska w polskiej polityce, może najwyższy czas, żeby nie było w polskiej polityce również Jarosława Kaczyńskiego. Może najwyższy czas, drodzy Państwo, żeby rządzący zamiast opowiadać o problemach, które nie są dzisiaj pierwszorzędne, zajęli się właśnie służbą zdrowia. Może najwyższy czas, żeby pan prezydent Andrzej Duda stanął obok mnie i odpowiedział na najważniejsze pytania dotyczące służby zdrowia. Może najwyższy czas, żeby Polska miała prezydenta, który w momencie, kiedy ktokolwiek jest atakowany, ktokolwiek, bo ten rząd atakował nauczycielki i nauczycieli, atakował rezydentów, atakował rodziców osób z niepełnosprawnościami, atakuje wszystkich. Więc może przyszedł czas, żeby ten rząd zajął się rozwiązywaniem prawdziwych problemów, a nie przez cały czas robieniem kampanii, z której nie ma żadnych konkretnych owoców. I do tego namawiam rządzących przez cały czas. I ja w przeciwieństwie, drodzy Państwo, do pana prezydenta Andrzeja Dudy nie powiem wam, że rozwiążę ten problem, bo oni jeżdżą po całej Polsce, rozdają teraz czeki, kupują wozy strażackie. I żeby było jasne, lepiej, żeby kupowali sprzęt i lepiej, żeby kupowali wozy strażackie, zwłaszcza że się okazało, że w 16 gminach, którym kupili te wozy strażackie, w 10 zwyciężyłem ja, więc ja się bardzo z tego cieszę. Tylko że, drodzy Państwo, tu nie chodzi o doraźne działanie, tu chodzi o pewien system. Ja wam nie obiecam, że rozwiążę problem natychmiast, ale obiecam wam jedno, że jeżeli zostanę prezydentem Rzeczpospolitej, to będę wywierał presję na rządzących, żeby rozwiązywali właśnie takie problemy, żeby się skupili na szpitalach powiatowych, żeby przede wszystkim nie zabierali samorządowcom pieniędzy, które oni mogą wydać właśnie na pomoc szpitalom. To wam obiecuję. Obiecuję wam, że będę pobudzał rząd do działania, że będę składał projekty ustaw o większym finansowaniu na służbę zdrowia, że będę interweniował i że będę jak takie dręczące sumienie, będę im przypominał o każdym szpitalu powiatowym, który próbują likwidować. I będę się upominał o prawa wszystkich obywateli, bo to, co dla mnie najważniejsze, drodzy Państwo, że moim szefem i moją szefową będziecie właśnie wy. Pani burmistrz, Pani burmistrz, lekarze, pielęgniarki, cały personel tego szpitala tutaj, przed którym stoimy w Strzelinie, to są prawdziwi szefowie i prawdziwe szefowe prezydenta Rzeczpospolitej. I obiecuję wam jedno, że będę o tym przez cały czas przypominał, że będę kładł konkretne projekty ustaw na stół. Bo tak sobie wyobrażam rolę prezydenta. Prezydenta, który jest niezależny, który jest aktywny, który jest skłonny do współpracy z rządzącymi. Kiedy rządzący chcą naprawdę rozwiązywać problemy, a nie tylko wymyślać rzeczy, które nie są dla nas najważniejsze. I bardzo was proszę o jedno. Zostało tylko 5 dni kampanii przed nami. Wiem, jak się wszyscy mobilizowaliście. Widziałem, że były zbierane podpisy również tutaj. Chciałem wam serdecznie za to podziękować. I powiem wam, że to miejsce jest symboliczne, dlatego że tutaj dokładnie widać, że pan prezydent obiecuje, później nie spełnia swoich obietnic, bo większości swoich obietnic niestety nie spełnił, że niestety ten telefon do prezesa działa tylko i wyłącznie w jedną stronę, żeby słuchać rozkazów, a nie żeby prosić o wsparcie, że partia rządząca niestety nie traktuje pana prezydenta, mimo że tylko i wyłącznie działa na rzecz tej partii poważnie i że pan prezydent Andrzej Duda nie jest skłonny rozwiązywać jakichkolwiek problemów. I dlatego, słuchajcie, potrzebna jest zmiana. I dlatego w tej chwili jest konieczne jedno, abyśmy się wszyscy w tej chwili wykazali tę energią, żeby każdy z nas próbował zdobyć kolejny głos dla zmiany, przekonywał swoich sąsiadów, swoich przyjaciół, wszystkich, którzy być może nie oddali jeszcze głosu albo wahają się, czy iść na te wybory, wahają się, na kogo zagłosować. I bardzo was proszę, proszę was o głos, a jedno wam obiecuję, że będę, tak jak wam powiedziałem, sumieniem rządzących, będę patrzył im na ręce i będę przez cały czas domagał się rozwiązywania takich spraw. I że to są właśnie sprawy, które dzisiaj powinny być dla rządzących najważniejsze, a nie problemy, które oni sobie sami wymyślają. Dziękuję państwu bardzo i proszę was o bardzo dużo energii, o bardzo dużo determinacji w tych ostatnich dniach i o to, żebyśmy wszyscy byli przy urnach wyborczych, dlatego że naprawdę olbrzymia większość Polek i Polaków opowiedziała się za zmianą. Jeżeli będziemy razem, to zwyciężymy!
Mogę jeszcze?